Dzisiejszy start na Mistrzostwach Polski w Bydgoszczy uważam za udany. Wynik, który uzyskałam 73 metry 5 cm, bardzo mnie zadowala i chciałabym pozdrowić mieszkańców Bydgoszczy.
Jest to mój ósmy medal Mistrzostw Polski na moim koronnym dystansie i trzeci medal odbierany w Bydgoszczy, dlatego jest to dla mnie tutaj szczególne miejsce. Bardzo miło tutaj wracam, bardzo się cieszę, że po raz kolejny tutaj wygrałem. Tych zwycięstw zbiera się naprawdę dużo i bardzo, bardzo się cieszę, że to jest taki stadion, w którym ja odbywam właściwie swój bardzo ważny powrót w bardzo trudnym momencie mojej kariery. Dlatego mimo słabego rezultatu jestem bardzo zadowolony. I chciałbym jeszcze pozdrowić kibiców lekkoatletycznej stolicy Polski, Bydgoszczy. Mam nadzieję, że będziecie na ten stadion przychodzić tutaj szczególnie miło i szczególnie chętnie, bo to dla Was właśnie osiągamy tutaj takie, a nie inne rezultaty.
W Bydgoszczy biega się super. Po raz drugi tutaj zdobywam medal, czy tytuł Mistrzyni Polski, więc czuję się rewelacyjnie. I chciałabym pozdrowić wszystkich bydgoszczan serdecznie, bo super miasto, super obiekt, w ogóle rewelacja.
No w Bydgoszczy bardzo fajnie zdobyło srebro, aczkolwiek mam nadzieję, że będzie w końcu złoto w seniorskiej imprezie. Biegło się ciężko, wynik jest satysfakcjonujący i dziękuję bardzo całej publiczności bydgoskiej za duży doping i dziękuję wszystkim kibicom.
Jestem bardzo zadowolona z wyniku 4,60, mój najlepszy wynik w tym sezonie. Chyba było widać po mojej radości, że naprawdę sprawiło mi to wiele frajdy. W końcu się uśmiechnęłam po zawodach, a było w tym roku ich wiele, ale w końcu jest uśmiech. Pozdrawiam serdecznie wszystkich bydgoskich kibiców.
Cieszę się dzisiaj, że dzisiaj mogę biegać przed swoją własną publicznością na swoim koronnym dystansie. Zastanawiałem się między 400 a 800, jednak chciałem na swoim podwórku, że tak powiem, wystartować na swoim koronnym dystansie. Dziękuję bardzo za kibicowanie, biegło mi się bardzo dobrze. Potwierdziłem swoją wysoką formę przed najważniejszą imprezą w tym roku, czyli przed Mistrzostwami Świata w Daegu. I chciałem tym samym pozdrowić wszystkich kibiców. Dziękuję bardzo.
4,60 i złoty medal. Tyle udało mi się dzisiaj skoczyć i wywalczyć na Mistrzostwach Polski w Bydgoszczy. Nie ukrywam, że Bydgoszcz jest zawsze dla mnie szczęśliwa i uwielbiam tutaj skakać przed tą publicznością, jak widać i słychać. Jest jej dzisiaj sporo. Szkoda, że pogoda nie dopisała, bo na pewno rezultaty byłyby jeszcze lepsze. Pozdrawiam serdecznie.